Hej, witajcie na moim kanale. Ja mam na imię Kornelia i zazwyczaj gadam tutaj o książkach, ale dzisiaj e, będę po raz pierwszy oprawiała na nowo e, książkę. Zamienimy tutaj miękką oprawę w twardą oprawę. E, ja do tej pory ćwiczyłam tylko i wyłącznie na notesach, brudnopisach, a właśnie chciałabym docelowo oprawiać książki i dzisiaj nadszedł ten moment, że będę książkę oprawiać. Wybrałam sobie jednak wybraną Naomi Novik, bo lubię tą książkę i myślę, że ją będę trzymać na półce, a chcę właśnie oprawić książkę, którą będę mogła za jakiś czas ocenić pod kątem tego, jak rozwinęły się moje umiejętności oprawiania. Taki mały disclaimer, ja jestem samoukiem i no to jest pierwsza książka, którą ja będę oprawiała, więc nie traktujcie tego filmu jako tutorialu, dobrze? Ja zacznę od przygotowania materiału na okładkę samodzielnie i chciałabym przetestować zrobienie takiej okładki z jedwabiu. Z tego, co czytałam, to można zrobić właśnie okładkę z dowolnego materiału naturalnego. Musi być naturalny, bo nie może się topić pod wpływem ciepła, bo będziemy tutaj naprasowywać klej i musi to być tkanina, nie dzianina. Różnica generalnie jest taka, że w dzianinie mamy jedną nitkę, która robi takie pętelki i ona jest bardzo rozciągliwa. Na przykład w t-shirtach mamy dzianinę najczęściej, a tkanina ma poprzeplatane dużo nitek, tak jakby wzdłuż i w poprzek materiału i przez to jest dużo mniej rozciągliwa. I na przykład koszule są najczęściej robione z tkaniny. Ja wcześniej już zrobiłam właśnie taki materiał na okładkę właśnie z starej koszuli bawełnianej, bo po prostu chciałam przetestować, czy to będzie się sprawdzało. No a tutaj mam w takim bardzo ładnym kolorze jedwabny szalik, który kupiłam w lumpie dosłownie za parę złotych, więc jeżeli się okaże, że jest za cienki i że ten klej mi przecieka, no to nie będzie go aż tak bardzo żal. Oczywiście pierwszym etapem jest porządne wyprasowanie tego materiału. Ja będę używać takiej fizeliny dwustronnej. Ja ją po prostu kupiłam w sklepie z rzeczami do szycia. Oczywiście naprasowuję klej na lewą stronę materiału.
Ten klej głównie ma za zadanie sprawić, że materiał będzie bardziej sztywny i że klej introligatorski przy klejeniu materiału do tektury nie będzie nam po prostu przez materiał przeciekał. Naprasowanie takiego kleju, no to już polecam spojrzeć na instrukcję konkretnej marki takiego kleju, który naprasowujemy, bo co marka to inne ustawienia żelazka na przykład, albo inny czas tego docisku czy naprasowywania. Używałam dokładnie ten sam na bawełnie i byłam zadowolona, więc mam nadzieję, że z jedwabiem też będzie w porządku. Zwłaszcza że ten jedwab ma bardzo ładny kolor i myślę, że będzie pasował do tej książki. Przed zdjęciem tego papieru muszę trochę poczekać, aż mi przestygnie ten klej. A na ten klej będę naprasowywać taką cieniutką bibułę. Ona ma tam gramaturę bodajże osiemnaście gram. Z tego, co właśnie czytałam i szukałam, no to najlepsze są takie bibuły właśnie w zakresie piętnaście do dwudziestu gram. I ważne jest, żeby była bezkwasowa. Ja znalazłam takie bezkwasowe. Teoretycznie to jest bibuła do pakowania w sklepach. No ale papieru japońskiego, bibuły japońskiej nie mogłam znaleźć, żeby ją zamówić, więc zamówiłam po prostu wersję budżetową. Myślę, że na początek wystarczy. Okej. Widzę, że bardzo ładnie mi się ten klej tutaj naprasował. I teraz ponownie podgrzewam ten klej, żeby właśnie złapał nam tą bibułę. I jeszcze raz przeprasuję od drugiej strony. A cóż, zostało tylko odciąć nadmiarowy materiał. No dobra, przyznam, że jestem dość zadowolona. Bardzo ładnie to wygląda. I jest tak idealnie pod rozmiar z zapasem.
Ten kawałek się nie zmarnuje, jak będę kiedyś kleić osobno grzbiet, osobno okładki, no to go sobie wykorzystam na sam grzbiet. Pewnie słyszycie co chwilę psa sąsiadów, no ale niestety nie jestem w stanie nic poradzić na to, że piesek ciągle szczeka. To nie jest mój pies, to jest pies sąsiadów. Pora poczuć się jak barbarzyńca. Czuję się jak barbarzyńca. To jest ta część, której zazwyczaj ludzie nie pokazują na filmikach, mam wrażenie, bo usuwanie starego kleju jest równie ważne, ale nie jest takie widowiskowe jak darcie okładki. Na wklejki przygotowałam sobie takie wydruki. Generalnie to jest obraz lasu, który jest w domenie publicznej, więc każdy może sobie z niego skorzystać. A ta książka jest w dużej mierze leśna, więc też myślę, że będzie pasować. Wypadałoby nie przykleić rzeczy do góry nogami, więc ja sobie od razu napiszę właśnie taką strzałkę, gdzie jest góra, co jest przodem, co jest tyłem. Jako podkładkę do klejenia zużyję sobie tą folię z fizeliny. No dobrze, to teraz musi wjechać trochę y, cięższy sprzęt. No dobrze, zamknęłam książkę w prasie tak, żeby wystawało y, bardzo mało tej książki i teraz będę ją szlifować. Przy okazji przydadzą się y, popandemiczne maseczki. Y, zaczynam od papieru y, sto dwadzieścia i będę używać y, coraz drobniejszych.
No dobrze, poziom gładkości z jednej strony jest osiągnięty. No to zostały mi jeszcze tylko dwie do wyszlifowania. Szlifowanie skończone, ale przed kontynuowaniem muszę tu posprzątać. Żelazko wraca do łask. Mam taką folię, która jest właśnie transferowana za pomocą ciepła. No i będę ją po prostu naprasowywać na ten mój grzbiet, czy grzbiet na ranty stron. Ja póki co używam zwykłego żelazka, jeszcze się nie dorobiłam specjalnej mini prasy, ale zwykłe żelazko też daje radę. No tak nie bardzo, nie bardzo. Podkręcę trochę temperaturę na żelazko. To jest na szczęście rzecz, którą można poprawiać i można nakładać też kilka warstw. Więc jak się nie naprasuje za pierwszym razem, to też nie jest to jakaś tragedia. Tak to wygląda po pierwszej warstwie foliowania. Teraz jeszcze położę yy, drugą warstwę. No dobrze. Upewniłam się, że kartki się rozdzielają, że nie ma z tym problemów, więc środek mamy już gotowy. E, teraz przygotuję sobie okładkę. Wygląda na to, że jedna tekturka mi wystarczy. E, ja używam takiej dość grubej tektury dwumilimetrowej, twardej, bo ja tą książkę zamierzam czytać i prawdopodobnie nie będę jej czytała raz, ale wielokrotnie, więc chcę, żeby była trwała ta okładka. Wszystko mam już rozrysowane, teraz zostało tylko wyciąć. A w ogóle jak już oglądacie, to możecie mi dać znać, czy Was w ogóle takie odcinki interesują, gdzie ja oprawiam książkę i mówię o tym, co robię i jak robię. Czy na przykład wolelibyście odcinki, w których oprawiam książkę i na przykład mówię o treści tej książki. Albo na przykład może wolelibyście, żebym się całkiem zamknęła <laughs> i e, robiła Wam tylko A S M R.
Z oprawiania książki. Ja się chętnie dowiem. Dajcie znać. Przyznaję, nie wiem, czy się dostosuję do tych um, komentarzy, może będę po prostu robić to, na co ja mam ochotę, ale z chęcią się dowiem, czy Was to interesuje w ogóle. Jak tak gadam, jak to już środek jest gotowy do, yy, do wklejania, a nie wkleiłam sobie wstążeczki, nie zrobiłam kapitałki, więc yy, teraz trzeba to nadrobić. Yy, Teraz jakąś kapitałkę dobiorę do tego materiału. O, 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 o. Myślę, że ten będzie ideolo. Nie mam zielonej wstążki, więc zrobię szarą. Przynajmniej będzie pasowała do tej srebrnej folii na brzegach. Ja tą końcówkę tak delikatnie opalam, bo później się ta wstążka nie będzie rozwalać. Ok, wstążka jest, kapitałki są. To jeszcze sobie utnę siatkę na wzmocnienie. No i teraz mogę się już zabrać za klejenie okładki. Mała zmiana oświetlenia, bo już jest na zewnątrz za ciemno, żeby to robić przy świetle dziennym. Ja często, żeby kleić rzeczy i żeby ich sobie przy okazji nie pobrudzić, używam po prostu um, papieru śniadaniowego, um, bo można kupić dużo arkuszy za um, dość niską kwotę. Ale najpierw zużyję sobie właśnie e, tutaj to, co miałam, że tak powiem, w śmieciach swoich. Oczywiście efekt końcowy już Wam pokażę yy, w świetle dziennym, ale zaraz sobie oznaczę tylko, yy, gdzie ja mam ołówek. Jakaś jestem strasznie niezorganizowana. Że tu jest góra, bo tak wynika z nadruku na materiału. No i czy nie wygląda to luksusowo? Przymierzmy tą okładkę.
Moim zdaniem, nieskromnie powiem, elegancko. Ostatnia część, czyli naprasowanie winylu. Teraz trzeba poczekać, aż to ostygnie. Ja pominęłam nagrywanie tutaj procesu tego winylowego, bo no nie wychodzi mi to jeszcze jakoś super dobrze, dużo robię powtórek. I jak nabiorę większ-, więcej wprawy i będzie Was to interesowało, jak właśnie robię te winyle, to wtedy nagram coś na ten temat, ale na razie no, już tutaj pominęłam nagrywanie tego. Generalnie ja tą okładkę zaprojektowałam w Canvie i myślę, że mi się podoba i że pasuje do tematyki książki. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to jest kwestia mojego braku wprawy, czy tego winylu, ale jest bardzo oporny we współpracy. Przeprasuję sobie jeszcze go przez papier śniadaniowy, żeby wszystko to, co się tam podniosło przy ściąganiu folii, przykleiło z powrotem. Więc na ten moment okładka wygląda tak. No i teraz tylko zostało wkleić już książkę do środka. No i do prasy. I tak się prezentuje efekt końcowy. Ma kilka niedoskonałości ta książka, ale i tak jestem z niej zadowolona. Przy kolejnym podejściu do oprawiania na pewno użyję troszkę cieńszego papieru na wklejkę. Mam wrażenie, że użyłam zbyt grubego i na pewno spróbuję innej techniki foliowania tych brzegów, bo tutaj nie jestem w stu procentach zadowolona z tego, jak to wygląda. Dajcie znać, które etapy Was interesują bardziej, żebym wiedziała, na czym się może bardziej skupić przy nagrywaniu przy kolejnej książce. I dziękuję za oglądanie. Pa, pa!